Pismo, pismo.
O, jest aktywność, no.
A ja to wszystko widzę, masz kamerę na biurku. <laughs> Nie.
Skoti, brakuje nam tylko zdjęcia ducha.
Ty go triggerujesz, ja robię zdjęcie.
<laughs> Pokaż twarz do mnie, wyślę ci zdjęcie. Nie, <laughs> czekaj, bo wypadasz za busa. <laughs> Nie, stój! O! Nie, trochę wyżej głowę.
Czubek bereta, nie?
O!
Halo, słychać mnie na czacie? Halo?
Słychać.
Słychać.
Globalny. A ty powiedzcie coś.
No mówię cały czas, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
A, no to super, dzięki, dobra. Dobra, słychać.
O matko, a ja mam włosy, ty nie masz.
<laughs>
Jak się pstryka foty?
Jezus.
Którym?
Co?
Jerry Shawcross.
Którym się pstryka?
Prawym, prawym.
A, dobra.
Ale ten, ograniczona ilość jest, trzeba uważać, żeby nie marnować.
Jak pod... A, dobra. Dobra, dobra.
Zachu.
Ja.
Musisz leciutko zmniejszyć sobie głośność mikrofonu.
Czemu?
Słychać twoją mamę. To brzmi, jakby nas hantowało coś.
Co ty gadasz?
No. Słychać takie bardzo cichutkie, takie wiesz.
<laughs>
Nie da się nic zrozumieć, ale wiesz, te dźwięki są kurde straszne.
To jak ja mam to zmniejszyć tu w grze?
Nie wiem właśnie, to jest najgorsze, że nie wiem.
O kurde. Jestem, halo?
Siema, jestem człowiek statyw.
<laughs> Czemu stałeś
Ej, to na pewno u mnie było?
się kobietą?
Poczekaj, poczekaj.
Okej.
Ale teraz mogę was rozróżnić.
Dobra, idziemy?
Skoti stał się kobietą, tak?
Cicho, nie gadam. Nie słyszę już nic. <laughs> Dobra, let's go!
No dobra.
Tak.
Jak się otwiera drzwi?
Ej, powiedzcie coś do mnie na voice czacie.
Specjalny kod 69. Nic do ciebie nie powiemy na voice czacie.
Norbu, a ty słyszysz voice chat, czy nie?
Słyszę, słyszę.
Słyszysz?
Tak, słyszę. Słyszę, halo.
Yo, lepsza latarka.
Lepsiejsza?
Ej, fajne te nowe latarki.
Pyta latareczka. Gra, pamiętajcie, że duch nazywa się Jerry Showerless.
Tak, Gdzie jest generator?
Nie, no to jest shower loss.
Showerless? W sensie, że się nie myje, tak?
Tak.
Shawcross, kurwa.
<laughs> Cicho.
Jerry, mamy dać sobie prysznic.
Nie, no to jest shower Ross.
Head and shoulder.
Ej, jak coś to aktywność. Aktywność jest na dziewiątce. Halo, halo. Aktywność 9, panowie. Aktywność 10? Co? Czy wy mieliście Ghost Event?
Nie, nic nie wzięliśmy.
No to ciekawe wam powiem, bo aktywność na 10 wystało.
Ale było w ogóle, nic nie wskazuje ten ghost meter.
Wydaje mi się, że to będą gdzieś cele, no nie?
Jerry Shawcross.
Hello, hello, kto tam jest po drugiej stronie? Tu się oddechował, jak mnie będzie gonić. Mhm, uchylone drzwi.
Stwierdzam, że nie chcę się rozłączyć. Rozdzielać znaczy. Idę do...
Ej, chłopaki, chodźcie na chwilę do toalet.
Gdzie są toalety?
Kość znalazłem, ma ktoś aparat? Ej, prawe toalety. Chodź, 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 masz aparat może?
No mam, ale chwilę, gdzie są?
Nie, nie mam.
Aj, karama, tu jest...
Gdzie są toalety na dole?
Na dole czy na górze?
Ej, Scotty, Scotty! Ale fajne mydło, no nie?
Niko, na dole?
Nie odwracaj się, jest dobrze.
<laughs> Daddy?
Norbu?
Ale jesteś kobietą, to trochę...
Ej, chodź tu, chodź tu.
A, no jestem na dole wyższy, tak, bo toalety.
Ej, chodź tu, niech oni tu Czekaj, dobra, dobra, czekaj.
No i event podobnie.
Chłopaki...
My jesteśmy po prawo od wejścia.
Chodźcie do prawa od wejścia, do prawej strony od wejścia. Chodźcie, widzę światło od was. Chodźcie, patrzcie, co znalazłem. O tak. Woman.
O,
<laughs>
Ej, bo tu mydło leży.
Tu kość, nie podnoś, nie podnoś, nie podnoś, nie podnoś kości, trzeba jej zdjęcie zrobić.
<laughs> Jerry Shawcross, are you there? Jerry, are you friendly, Jerry?
To nie jest showcross, to jest ktoś podniósł... A, dobra.
Jerry, are you friendly?
Tam było shower, nie było shower. Nie było O, tylko tam A było.
Nie, to było show cross.
To było A. To... Nie, to było shower, shower Ross. Shower Ross.
Tam nie było E, tylko C, mordo.
To? Czekaj, dobra, downa mam.
No, 100%.
Dobra, nie umiem czytać, dyslektyk jestem.
<laughs> No, możliwe.
Dyslektyk jestem i tyle.
Jerry Shawcross, where are you?
A mu odpowiada każdemu?
Show yourself. Show yourself, Jerry. Jerry, show yourself.
Jo, włamujemy się na szkolne komputery.
Szkolne?
No, powiedzmy. Wyglądają jak szkolne.
Otwórzcie wszystkie te.
Nie, no druga latarka jest OP. Będziemy grali na pierwszej.
Jerry, are you friendly?
Ej, czemu mamy empfy pierwszopoziomowe, jak ja drugopoziomowe dodałem?
Bo co? Bo jest na globalnym.
Zgadałeś.
Bo co?
Zgadałeś, bo ja o tym gadałem właśnie z chłopakiem.
A.
Nikodem, podbieraj te wszystkie sale.
Dobra, dobra.
Znaczy cele.
No ja no...
Może jakiś, wiesz, jak coś zamknie, to będziemy widzieć.
Statystycznie w każdej celi jest coś do rzucenia z tego, co widzę. W każdej jest jakaś książka, szczoteczka, pasta, coś.
Ogółem możemy się zabijać stąd, to na pewno tutaj nie jest.
Call something or whatever.
To jest pewnie skrzydło A, bo jesteśmy w skrzydle B.
Jerry, where are you?
Tutaj nie ma, bo tu w ogóle nie spada temperatura, jest cały czas ładna, 15, no prawie 15 stopni.
Chłopaki, idziemy do skrzydła A chyba, no nie?
Ahoj, kapitanie.
No.
Yep.
Na zdrowie.
Na zdrowie. Ej, tutaj nie było
Ej.
Chłopasz
chłodno? Tu chłodno chyba było, czy mi się wydawało?
kucnął. Nie, to mu z dupy poszło. Dymek.
<laughs> Zesrałem się.
No dobra, skoro tak mówicie, to idziemy do skrzydła następnego, do skrzydła A.
No ale tam była kość.
No ale kość nie oznacza niczego w sumie w tej grze.
Kości są ogółem po całej mapie.
No.
No wiem, wiem, wiem.
Na małych mapach
Jerry, are you there?
odpowiada każdemu Stachu, czy Stachu komu odpowiada?
Jerry, where are you? Nie zobaczyłem.
Jak ktoś jest sam. Jak się
Mi się wydaje...
Tak?
V, tam było napisane, no.
No dobra, to nara.
No, tylko że idziemy wszyscy razem, to i tak...
Jerry, where are you?
No Stasiu to...
Jerry, where are you? Ej, tu drzwi są open.
Jest dym, dym, dym.
Ej, tutaj jest kawa rzucona.
Jerry?
Zimno, zimno, zimno jest.
Jerry, are you there? Show yourself, Jerry.
Kawa rzucona tu jest.
Do something. Pootwierane półki są w ogóle? A, no, zamykane, okej.
Ale one ogólnie są potwierane. Ale tu kawa jest rzucona jakaś.
Pączek!
Tak, tutaj kłód leci.
Dotknął drzwi chyba, nie?
Pączuś!
Czy to wy?
Tak było
Ja...
Co?
otwarte, no, podobno. Chyba było otwarte te drzwi.
W sensie nie, bo był dźwięk taki.
Jak M, tak dotknął drzwi, dotknął drzwi.
Zimno się robi.
No. To... A.
Czekaj, zostawię mu to do pisania.
Wyłączcie na środku daj, na środku daj.
Idę po ultrafiolet, idę po...
To ma obszar, nie?
Nie idę po ultrafiolet, tylko najpierw wrzucę notes. Notes tu gdzieś Dobra, dobra, chodźcie po rzeczy, zostawcie rzeczy, idziemy.
Zostawcie mnie tu samego na chwilę. Ej, ale ja już tutaj położyłem notes. Ja już tu położyłem notes.
Tak? Dobra, to połóż na zewnątrz.
Masz.
Norbu, jakie masz rzeczy ze sobą?
Ja mam ten do mierzenia i aparat.
To weź, wyrzuć tutaj po prostu.
To mam.
Wyrzuć tutaj. Do tej sali weźmiemy nowy... Otworzył drzwi gdzieś.
Znowu dotyka. Znowu dotyka tych drzwi.
Norbu, weź tylko latarkę i chodź ze mną.
W tym miejscu.
Chodź, Norbu. Weźmiemy ultrafiolet i Dosa możemy wziąć. Dotsa.
No dobra. I może te do palenia, żeby się odgonić od niego.
Nie, czekaj, wiesz co, bo się zgubiłem. <laughs> Czekaj, tu chyba trzeba w prawo odbić jeszcze. O, no tu są główne drzwi.
<laughs> Rozmawia z duchem ze starą.
Stasiu mówi help Jerry?
<laughs> Tak, chyba tak. Dobra, let's go.
Ale będzie kontentu na kanał.
Oh shit.
A, za nami ktoś idzie.
No schodzi.
To tam!
O, patrzcie, mała aktywność jest, ale to
Hello.
No, jest mała, bo drzwi otwiera i tak dalej.
mała, taka tylko.
Dobra, ja biorę UV i ja bym wziął jakąś sól.
Sól na dół.
No.
No ja wziąłem sól.
Ja też tam sól wezmę coś.
A co?
Patrzcie to, patrzcie, jaka fajna kamera. Hej.
<laughs>
Mamy podgląd. Stachu, jesteś w Big Brotherze.
Jest pismo. Jest pismo, jest pismo.
Drzwi mu otworzyło? Czy mi się wydawało?
Pismo, ale powiedziałem, że pismo jest.
Nie, takie cały czas jest otwarte.
Pismo jest.
Tak.
On się przemieszcza, napisał, zgasił mi światło.
Jest chyba freezing temper.
A pismo...
Miał ktoś termometr?
Nie, nie.
Ile?
Ale to tam się zobaczy.
Jest ponad zero.
Napisał na korytarzu, nie w środku. On się przemieszcza chyba.
Okej. Dobra, dobra.
Drzwi mi zamknął, rzuca mi tu.
Pismo, pismo.
O, jest aktywność, no.
Ja to wszystko widzę, masz kamerę na biurku. <laughs>
To jest interwencja, wariacie. Jesteś w programie zdrady.
Help me?
SCPU Polska!
<laughs>
No przyjdźcie tu, pusie.
No, gadaj z nim, gadaj. Stasiu jest na kamerze za tobą, jest na kamerze za tobą.
Dobra.
Po mydło mu się nie będę schylał.
<laughs> Dobra, chodźcie, chłopaki.
Dobra, tam.
Dobra, pytanie mam tylko i wyłącznie takie, czy jest tam aparat?
Ładę.
Bo wezmę. Stachu, jest tam aparat?
Jest. Jest aparat.
Jest, Norbu zostawiał, Norbu zostawiał.
Nie.
No, tam został aparat.
Okej.
Nie no, Norbu zostawiał.
Atak ma, atak ma, atak ma.
Nie no, siódemka jest, siódemka jest.
Atak ma, Nikodem. Patrz, patrzcie.
Miałem event miałem.
No event, no siódemka jest. Dobra, miałby.
Zaznaczyło event, dobra, idziemy do ciebie.
Ogólnie
M5, M5.
Dziesiątka była.
Stasiu umierasz. Stasiu umiera. Atakuje go, a nie, już go nie atakuje.
Czekaj, Stachu.
Ogólnie jak Stasiu ma teraz mało psychiki, to teraz Stasiu będzie mógł mieć hunta i rozpocząć hunta. Ja nie biorę jednak soli. Norbu, weź UV. Ja wezmę kadzidło i będę chronił was wszystkich.
Dobra, chodźmy.
Norbu, weź UV jedno i jedną sól.
Biegnę już do...
No, styknie, dobra.
No mam.
Tak, bo ogólnie to ci psycha sitting mocno, masz 40% psychy.
Wy kurwy jebane.
<laughs> Okej.
Trzęsę się cały w pizdunie i to nie przez gorączkę, kurwa.
<laughs> No, poszedł w drugą stronę.
A to tutaj.
Sprawdź UV na drzwiach. Jest UV, jest UV, jest UV.
No ale dobra, jest pismo i jest M, nie?
Jest UV. Jest UV. Jest M?
Gdzie masz?
Z tyłu, z tyłu.
Gdzie masz to?
M był ponad 5 był M.
Z tyłu tutaj, za drzwiami, z tej strony.
Ale rzeczywiście. On tu jest.
Jest tu, jest tu!
Jest!
Goni! Goni! Nie, to event, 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 event.
Kurwa.
A nie, to nie event.
A nie!
O nie, ktoś...
W ogóle nie było żadnej <laughs> oznaki ataku, no nie?
O nie!
Nie, był dźwięk, był dźwięk.
Ale był ułamek, był sekunda dźwięku i Stasio od razu zaatakował.
Tylko.
Ja nie zdążyłem nawet odpalić kadzidła, nic zrobić, bo nie wiedziałem, że to atak jest.
Lampki zaczęły gasnąć.
Ja pierdzielę.
Ej, to Mylink jest, tak?
Tak, to jest Myling, no. Zaznacz sobie. Stasiu, zaznacz sobie, że to Myling jest. Poświęciłeś się dla dobra ogółu. Ej, zróbcie mu zdjęcie, jak nie żyje.
<laughs> Czekaj chwilę, gdzie aparat?
<laughs> Ej, jakie ma... Zdjęcie ducha jeszcze trzeba zrobić, Sebuś, no nie?
Tak.
No ma ktoś aparat?
Ej, jedne drzwi zostawmy zamknięte, no nie?
No ja mam.
Tak, uchylone, żebyśmy mogli tu wbiec.
Ja bym... No dobra, ty idziemy?
No idziemy, idziemy, idziemy. Ej, dobra, ale jesteście pewni tego EMF-a? Ej, EMF-a jesteście pewni, tak?
Stachu powiedział, że jest pewno, że był.
Aha, czyli Stasio mówi, że jest EMF, pismo 100% było, no i ultrafiolet był z tyłu, no nie? Jest chyba nawet zdjęcie ultrafioletu. No. Zamknął mnie, nie? Tak, spodnie. A styknie jeszcze jeden. Koszula tak i spodnie tylko jakieś.
Thanks, bro.
Włączyłem światło, włączcie tam w środku światło.
Dziękuję mu. Ale w ogóle korki są...
No uratować świat.
A. Nie, jednak są włączone, dzięki Scotty.
A sól? Sól tu jest rozsypana. A wszystkie sole?
Tak, ja rozsypałem, ale teraz rozsypałem dopiero.
Okej. A, dobra. Nie mogę z tego biednego Stasia, co ty zrobisz.
Sprawdźcie elfa. Sprawdź elfa, bo elf jest tam.
A gdzie jest... A tu jest.
Tu, patrzę.
Jak mnie zaatakuje, a ja wywaliłem teraz zapałki, to chyba się...
Oj!
Kurna mać!
Nie, to event, event, event.
Ja jeszcze w szafce wystronę mam.
<laughs> Ja nagrywam. Zawodu.
Idzie, idzie, idzie.
Idzie. Nie, nie idziesz.
Walony.
<laughs> Widzę twoją głowę przecież.
A słyszysz? Słyszysz? Ej, tupta, tupta.
Siema.
Dzień dobry.
To Norbu, to ty chodzisz?
Ale
Nie, a znaczy tak chodziłem przed chwilą, teraz nie chodzę już.
Dobra, chodźcie, idziemy.
ogółem odgrom był.
Ja chcę zapałki wziąć.
On te drzwi tutaj dotykał już.
A nagrywa się to wszystko.
Ej, zrób ktoś zdjęcia śladów.
Nie, kamera jest tylko...
Ślady, ślady, ślady są w soli.
Co?
Ślady w soli są, zrób ktoś zdjęcia. I drzwi można zrobić. Ruszył drzwiami teraz. On ruszył drzwiami, zamknął je i otworzył, frajer.
F.
Norbu, a gdzie drugie ślady soli?
A właśnie to jest dobre pytanie. Bo niby ich nie położyłem, ale nie mogłem drugich położyć, wiesz?
Dobra, no...
Nie zamykaj tych drzwi.
Nie zamykam, to nie ja.
Nie no, jedne... Nie. Jednym zamknął. No dobra, jeszcze dwóch zdjęć potrzebujemy.
To ja.
Ej, jeszcze potrzebujemy dwóch zdjęć jakichś fajnych na trzy gwiazdki. Najlepiej dwa zdjęcia ducha. Na przykład teraz, no nie?
Oj, oj.
Gaście światła. Żyje ktoś? Ktoś umarł. Kto umarł? O nie!
A kto Marta nie żyje?
<laughs> Haha! Ja do szafki wbiegłem. To co, Skoti? A mamy zdjęcie?
Dobra, ty go No nie.
Skoti, brakuje nam tylko zdjęcia ducha.
Ty go triggerujesz, ja robię zdjęcie.
No dobra, tylko poczekaj, zobaczymy, jakie nam zostały rzeczy do zrobienia. Zobaczymy, jakie rzeczy nam zostały do zrobienia w ogóle.
Trzeba uciec podczas polowania. Dobra, Skoti, ja liczę, że mnie sfokusuje. Ty mu musisz zrobić zdjęcie. Uciec i ja ucieknę też. Dziękuję, mamo. I ta koszula... A, to się dobra. Dziękuję. Dobra, idziemy, Skoti.
Dobrze. To załóż kamerkę, ja pójdę.
Ale no, zdjęcie trzeba zrobić.
Zamknął główne drzwi.
Ja to... Halo?
Tak?
Halo? Przez chwilę był hunt. Tylko nas nie mógł znaleźć i anulował hunta, wiesz? Bo przerwało globalny czat. Było przerwanie. To ty jesteś? Chodź tu. Chodź. Słyszysz mnie?
Co jest?
Tak długo jak się słyszymy na globalnym, nie ma hunta. Chodź.
Drzwi dalej są zamknięte.
Ale nie ma hunta, bo się słyszymy na tym.
To co, ale ja potrzebuję powietrza, bo się uduszę, kurde. O, nie tą stronę od... Nie zauważyłem, jak ja napisał push.
Dobra, chodź, bo co z tego, że mnie zaatakuje, jak nie będziesz mu, jak mu zdjęcia nie zrobisz. Też się boję, no.
Ja się boję bać.
Duchu, chodź tutaj, frajerze. Pokaż się, ghost, come. No nienawidzę cię.
Czuję się bezpiecznie za kratami. <laughs> To nie... Ej, no what the fuck, to nie ja. Dobra, chodź, idziemy.
Chodź, chodź. No ja już tu byłem. Nie rób tak, proszę cię. Chodź tu, Skoti, bo jak się pojawi, to musisz mu cyknąć zdjęcie, no.
<laughs> No dobrze, no ja jestem tutaj.
Ghost, come here, come here, show yourself, you stupid piece of shit. Chodź, goni mnie, goni mnie! Skoti, chodź zdjęcie mu zrobić.
Nie ma.
Gdzie on jest?
Nie ma go.
Skoti, nie chowaj się w szafce.
Nie chowam się, no.
<laughs>
Patrzę i robię mu zdjęcia, ale nie ma go, no. Ty mi krzyczysz.
Dobra, nie wiem. Wybacz, no bo panikuję, nie chcę. Wybacz, wybacz. On atakował, ale nie atakował.
On jest jakiś zepsuty.
Atakuje. Atakuje albo coś pisał. Tak, atakuje. Czekaj, gdzie on jest? Jest, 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 jest.
Żyjesz? Halo?
Okej,
Nikodem, wiem, że żyje.
tak żyję, ale powiedz mi, czy jest event, ja uciekam.
Na pewno nie zrobiłem mu zdjęcia, sorry.
Dobra, dobra, wysrane. O mój Boże!
No halo.
Ja cię pierdzielę, wiesz co się stało w ogóle? O, zawał mam.
No, był event.
Odpaliłem kadzidło. Pobiegłem w jego stronę, weszłem do pierwszego pokoju, zamknąłem drzwi. On otworzył te drzwi, zajrzał do pokoju i wyszedł z tego pokoju. I poszedł dalej. <laughs> Ale mam zawał.
Nice.
A wiesz co jest najlepsze? On mi coś powiedział, jak kończył się go, że coś tam, coś tam, no nie? Nawet nie wiem co, bo jestem zbyt zesrany. Potem na nagraniu usłyszę. Potem na nagraniu zobaczę, ale what the fuck. Dobra, ja bym uciekał.
No i najgorsze jest to, że zobacz, nie ma zdjęcia ostatniego.
To jest... Ale było go turbo widać, no nie?
On tam był.
No właśnie...
No, nawet stanąłem przed tobą, żebyś mi nie zasłonił i kurde nic.
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest po prostu wina tego aparatu, że po prostu ten aparat jest średni, no nie?
Nie, wyrzucam go, jedźmy stąd.
Wysrane w ten aparat.
Czekaj, patrz, tu jest kosz.
Wypierdziel go. Dobrze, kurde. Króciutko, jadę bez ciebie.
Czekaj, jaki duch!
Ej, Myling, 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 Myling. Myling.
Wiem, żartowałem.
A. No, dobra. Ha, ha.
No i dobra, bo ja już kończę jak coś, ale ten duch to był obok was, siedział na ławce sobie wtedy.
Mam pytanie, czy ktoś widział?
<laughs> I dlatego sobie nie zrobiłem mu zdjęcia, bo się zblokował się w drzwiach duch.
Aha, wtedy.
Tak, no, wtedy był zblokowany. Chciałem to nagrać wam, ale już za późno OBS mi się nie włączył. A był obok was i potem jak tylko ciebie gonił, ale odpuścił ciebie na chwilę i gonił Sebka.
Norbu, my się, Norbu. Okej, bo w grze cię słyszymy na razie jeszcze, to możesz opowiadać na razie w grze, bo jest przester, znaczy przegłos.
No. A, no dobra.
A ten.
No to on ogólnie ciebie gonił, wtedy jak Sebek miał ci zrobić zdjęcie, to on ciebie gonił, ale potem, jak ty uciekłeś tam z boku, to on zaczął za Sebkiem chwilę iść, potem zniknął.
Tak.
Okej. Ej, ale mam pytanie, ale to wy widzieliście tego ostatniego Hunta, czy nie?
No tak, tak. Znaczy nie widziałem tego, jak ty uciekałeś i cię zgubiłem.
Ej, ale on, bo, tak, ale on mi otworzył drzwi, ten śmieć. Jakby ja się zamknąłem w pokoju, w rogu się schowałem, zgasiłem lampkę, zamknąłem drzwi i nagle tylko słyszę, jak mi drzwi otwiera.
While you in.